No, nadeszły ciężkie czasy dla ludzi palących peletem. 5 lat temu kupowałem pelet po 600 zł. Później, znaczy w sumie rok temu to kupowałem po 860. No to jeszcze cena była ok. A teraz kosztuje 2000 albo i więcej za tonę. Ale byłem taki sprytny, że ja nie wymieniłem pieca na piec peletowy, tylko wsadziłem w zwykłego śmieciucha palnik. I teraz mam opcję palenia po prostu czym się da. A że mam pełno takich właśnie pościnanych różnych gałęzi od tuj, jakieś tam drzewka owocowe przycinane były, no tu jest wszystko, maliny, no po prostu wszystko, wszystko co jest możliwe. To będę wszystko wsadzał w rębak, no i będziemy z tego brykiet robić. Czy się uda, czy się nie uda. No z tego co widziałem na internecie uda się, tylko że tam ludzie robią przeważnie z samego kartonu albo z lekko domieszku. Ja chcę w drugą stronę zrobić. Ja chcę wykorzystać te wszystkie gałęzie porąbane i po prostu trochę dodać papieru, tektury, żeby to skleiło. I do tego trzeba po prostu mieć taki rębaczek. Jak nie macie, no to niestety kasa pójdzie. Ale taka kasta budowlana to tam kosztuje 40 zł. Dwa wiaderka. Najważniejsze, żeby były takie same. Żeby jedno w drugie ładnie wchodziło. To można użyć jakiekolwiek. Ja kupiłem nowe, bo akurat nic nie miałem. Miałem okrągłe, a zależało mi, żeby były prostokątne, a nie miałem takich. No, także takie coś, mieszadło, wiertara i zobaczycie, jak to będzie. A jeszcze sprawa suszenia. No ja mam bardzo ułatwione zadanie, bo ja tutaj mam szklarnię i po prostu sobie będę w tej szklarni układał to, co zrobię i po prostu będzie schło. Nawet jak będzie padał deszcz, to mi to nie przeszkadza w szklarni. Zawsze jest sucho, jest ciepło, także będzie schło. Mam nadzieję, że szybko. Dobra, to teraz trzeba wiaderka ponawiercać. Znaczy jedno się nawierca, jedno zostaje. Po to, żeby woda z jednego wyleciała. Wiertło akurat mam szósteczkę. No, nie wiem, czy za małe, czy za duże, to się okaże. A najważniejsze, to jest firmy Gecko i tylko się nadaje do drewna <laughs> i do plastiku, bo do metalu zapomnijcie, to jest jakaś zabawka. No na razie tak powierciłem do połowy praktycznie wysokości tego wiaderka. No zobaczę, zawsze mogę dowiercić dziurek. No do dołu dałem dużo. No wiadomo, woda będzie spływać najbardziej dołem. Wiaderka są... Ilu to jest? 14-15 litrów. Takie większe wziąłem sobie. No, większy brykiet. Dłużej się będzie palił chyba, no nie? Się okaże. Dobra, teraz co? Wiaderka są przygotowane.
To co, rębaczek rąbiemy. Tutaj taki jest dosyć duży ten kosz. O, także ten kosz jest prawie taki jak ta kasta. No, także jak zrobię jedno takie, o, zobaczcie, jak z poprzednich rozdrabniania, zobaczcie, jakie są fajne wiórki. To akurat już są suche. O, te krzaczki są różne, i suche, i mokre, wszystko tu jest. No dobra, taki dobry sprzęt i się coś zablokowało, ale to nigdy tak nie było. O kurde, coś się przyblokowało, no dobra. Dobra, trzeba to wyczyścić, bo coś tu się... Nie ma siły po prostu maszyna ruszyć. O, już naprawiłem. Po prostu tutaj pokrętło od regulacji, nie wiem, coś się zacięło i tak zostało w jednej pozycji. Pokręciłem, pokręciłem i teraz wszystko działa, już przetestowałem, także czas robić zrębki. Dobra, zrębki gotowe. O, jeszcze mało, jeszcze trochę dotnę, ale o proszę. O, będą takie, mi się wydaje, że będzie się bardzo dobrze paliło. No to wszystko jest materiał bardzo dobry, drewno. O, nawet są takie kawałki. No także jak to się wszystko poklei tym papierem, kartonem i będzie jedno maso i suchą wyschnie, to mi się wydaje, że będzie spoko. Dobra, jeszcze trochę potnę. To już chyba jest pełne. Tak, już jest, o! O, już jest pełne, dlatego już przestało wciągać. O, no. Takie coś też jakoś przeleciało, no nie? No, ale mi się wydaje. Dobra, wsadzę z powrotem.
Ale mi się wydaje, że i tak w takim później wymieszaniu to i tak to się tam zbije i będzie ok. Dobra. Tutaj trochę deszczu napadało, bardzo fajnie. Czyli darmowa woda. Ale mam jeszcze dużo takich beczek. Znaczy dużo w sumie, to 3, gdzie z dachu po prostu zbieram deszczówkę. Tak więc wodę mam za darmo. Kastę tylko kupiłem. I te wiaderka. No ja mam akurat to tyle dobrze, że pracuję w takiej firmie, gdzie mam ścineczki fajne. Tu są te fakturki, lewe fakturki, tu są w zniszczarce. <laughs> Nie no, żartuję. Są po prostu różne ścinki, które mam dostęp z pracy. No i mam kartonów, pełno kartonów, ale gdybyście wy potrzebowali kartonów, to najprościej iść do jakiegoś osiedlowego, małego sklepiku spożywczego na przykład i tam po prostu zawsze mają kartony, bo oni płacą nawet za to, żeby ktoś zabierał od nich kartony, więc to jest na zbyciu. Na pewno nie chodźcie do Biedronki, Lidlów i takich innych rzeczy, no bo tam oni mają umowy z firmami i to jest trochę inaczej. Ogólnie chyba najwięcej roboty to będzie z cięciem tego kartonu. Ale ja wiem. Jakieś zobaczę najpierw grubsze, mniejsze kawałki, większe. Tu jakieś folie są, a te folie później one wypłyną, także spokojnie. Też to w dzisiejszych czasach folia to też jest materiał do palenia. Wiecie. Ostatnio widziałem takie ogłoszenie. Podzielę się, coś w stylu podzielę się opałem na zimę za darmo. I koleś wymienia opony, butelki plastikowe, coś tam jeszcze. I napisał, że do rozpałki oczywiście pisowski chrust i cała zima będzie załatwiona. Także trochę ścinek. O. Zaraz wody doleję. Trochę. Może starczy, co? Teraz jakoś tak mało się nawet zrobiło, bym powiedział. Dobra, dorzucę chyba jeszcze... Wiórków mam dużo. To tych wiórków ścinek. Wiórki, ścinki. Najlepszy materiał.
O, teraz znów jest pełna. Ale zaraz namoknie. Dobra, czas wymieszać. Może nie minęło pół godziny, ale z 15, może 20 minut. Tak te wiórki się ogólnie, no... O, tak się rozrywa karton. Karton się weźmie, o. O, już jest taki, o. Że kuleczka się robi. Dobra, przemieszam. O, jak się weźmie nawet w rękę, się weźmie nawet tak w rękę, to się rozrywa. O. I dobra, pierwsze mieszanie. Zobaczę, jak to wyjdzie. Jak coś poczekam znów 10 minut i znów wymieszam. Dobra, patrzymy, jak to będzie. Chyba za mało wody. Miało być tak pięknie. Dobra, zaraz muszę na statyw postawić kamerę. Najgorsze to, że tak to się przylepia. I wtedy to się tylko kręci, a się nie rozdrabnia. Nie wiem, czy to mieszadło jest dobre. No dobra. Ogólnie się rozdrabnia, ale wiecie co? Chyba trzeba jeszcze poczekać.
A few moments later.
No wiecie co, jednak nie ma sensu chyba czekać, bo to nie chodzi o to, żeby zrobić to idealnie, tylko chodzi, żeby to zrobić szybko. A ja nie mam teraz czasu, bo zaraz jadę do pracy, a chcę to jeszcze zrobić i zobaczyć, jaki będzie efekt. Dobra, to mieszam to, robię na szybko, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Co to? A, to ta folia, no nie? A to wszystko jest eko. W dzisiejszych czasach wszystko jest eko, opony są eko. Ale jeszcze nie rozmokło, kurde. Dobra, nie rozmokło jeszcze dobrze, ale nie mam czasu. Robię to tak, że powiem <clears throat> na szybkości. A zrobię teraz chociaż kilka tych brykietów, zobaczę, jak wyjdą i od razu zostawię namoczone kartony drugą partię i po pracy, czyli po tych 8 godzinach zobaczę, o ile lepiej to się będzie rozdrabniało.
Chyba trzeba dolać trochę wody. Tak mi się wydaje, jest za mało wody. Teraz musi starczyć. Całkiem bym powiedział, że nieźle to wyszło. O. Jest papier. Jeszcze on tak, jeszcze nie jest taki idealnie rozmoknięty. Tak mi się wydaje, chociaż robię to pierwszy raz. Ale o, no rozdrobniony jest, dobra. Dobra, czas nakładać w to wiaderko. Tak wsadzić. O kurczę, to jest idealnie. Nabierać tym wiaderkiem. O kurde. Dobra, muszę... Z kamerą tego nie zrobię jedną ręką. Czy uda mi się jedną ręką pokazać wam? Dobra, jakbym utopił te wiadro. O! No właśnie, i do niego teraz. O, coś żółtego folia. O kurczę, eko, eko. Eko, bądźmy eko. Później będę wybierał to pierwszy raz, to wiecie. No nie. Teraz opał taki tani, dlatego ja to robię. Będzie wszystko eko. No, ciekawe. Dobra. Ładnie spływa woda. Przez moje otworki. Niech sobie spłynie, szkoda wody. Teraz biorę drugie wiaderko. Cyk.
To jest bardzo proste. Drugie wiaderko. O, woda ucieka. Zaraz noga mi się zmieści, czy nie? O, noga mi się mieści elegancko. I wam powiem, no, to reszta i tak zleci. To chodzi, żeby trochę sprasować. O, jeszcze podociskam tak. O. Dobra. Jak to wyszło? Tak wyszło. No, tutaj te materiały sobie leżą. O, mam trochę trocin, także kolejny materiał dobry. Dobra, trzeba tutaj wysypać i zobaczyć. Znaczy wysypać, to ma wyjść. Uwaga, to mój pierwszy brykiet. O kurde. Ale piękny. Dobra, wiem, nie dacie mi żyć, że tu jest ta folia. Wiem, wiem. To po raz pierwszy i ostatni raz robię. Dobra, wcisnę tak, żebyście nie widzieli. To może nie będzie żadnych komentarzy negatywnych. O. Ciekawe, czy to wyschnie, czy się sklei, bo papieru naprawdę jest bardzo mało. Jak taka kostka, patrzcie. To jest 20 cm. Tak jak weźmiecie ręką, to jest 20 cm. Sprawdźcie. <laughs> Napiszcie, czy wam się udało zrobić 20 cm, czy nie, bo to oczywiście zależy od człowieka, ale 90% społeczeństwa w ten sposób ma 20 cm. To jest 20 na jakieś 15 na 20 i tu kawałek może 30 cm, czy jakieś 20 na 30 na 15. Taki brykiecik. Dobra, idę robić z reszty. Już wam tego nie będę pokazywał, bo to ciągle to samo będzie. Tylko pokażę wam już efekt, ile z takiej kasty wyszło. No już kończę. Ostatnie wiaderko, znaczy ostatni brykiecik będzie. Tak patrzę, jakie są problemy. Problemem jest to, że te papiery, no tutaj już została woda, to już nic nie ma praktycznie. Zostały same wiórki trochę.
Także problemem jest to, żeby dobrze namoczyć i dużą ilość namoczyć, więc będę potrzebował więcej wiader. Jakieś tam mam do samego namaczania, bo ta kasta jest ogólnie super. Idealnie te wiaderko wchodzi w to kastę. Ja sobie tylko dosypuję, pokażę wam później, nagram jeszcze z jeden filmik, jak fajnie to wchodzi. Jest po prostu, wymiar jest idealny. No a teraz już przyniosłem sobie wody, uzupełnię wodę, wrzucę te wszystkie papiery i po prostu i po pracy one będą super namoczone. A i dużo wody trzeba, jednak woda to myślałem, że mało wody będzie potrzeba, a tutaj wody naprawdę zostało. Teraz dwa wiaderka wody. Dobra, i ostatnie wyciskanie. Ostatnie wyciskanie. Zobaczycie, ile wyszło. To jest 90 kilka litrów kasta, a wiaderka po 15 niby litrów. I poszedł cały ten pojemnik zrębek, dużo wody. No, papieru to trochę, nie za dużo. No, wyciskaj się. Ugniataj się, wyciskaj się. O. I się ugniata, i się wyciska. Dobra. No i proszę. I raptem, nie wiem ile to trwało, bo dużo się tutaj kręciłem. No to ile zrobiłem? 3 brykiety. Czekałem na to, aż się dobrze namoczy. No nie, trzeba najpierw namoczyć, jechać do pracy i później zobaczę, ile wyjdzie, jak tak więcej tego narobię towaru. Bo jednak takie odrywanie się, to dolewanie wody, to tamto bardzo dużo czasu zajmuje. To musi być po prostu maszynowo jak w fabryce. No ale to są potężne brykieciki. Tak jak do pieca wejdzie, to wow. No, brykieciki sobie super schną, no w szklarni to mają idealne warunki. No, tutaj już przygotowałem sobie właśnie na jutro, czy kiedy, czy dzisiaj będę robił. No, już więcej, więcej wiaderek, więcej wiaderek, więcej namaczania, więcej. No i zobaczcie, no bałagan jest. No niestety te wiórki to bałagan, trzeba wszystko pozbierać, żeby ładnie było. Tak więc na środku podwórka gdzieś tam <laughs> tego nie zrobicie, bo będzie po prostu bałagan. Trzeba to gdzieś tak na uboczu, tak jak ja mam tutaj, tutaj szklarnia, tutaj bałaganek typu wszystkie krzaki tutaj są, no nie. O, także w takim bałaganku można tutaj robić, bo no niestety bałagan jest i to spory. Dobra, to tyle chyba.
W następnym chyba zrobię jeszcze jeden filmik. Na pewno zrobię jeden filmik. W następnym filmiku będę liczył czas, jak już wszystko będzie przygotowane. Ile to schodzi, no nie? Pocięcie kartonów, znaczy tak, pocięcie kartonów i przygotowanie. Teraz jak przygotowałem kastę, dwa wiaderka i dwa, czy cztery wiaderka i kastę, to ile? 20 minut, 15, no nie więcej. Razem z noszeniem wody i tak dalej. No teraz zrębki, żeby zrobić, to trzeba na to z trzy, no to trzy pojemniki zrębek. No to ile to zrobienie zrębek? 20 minut? Może, jakby się nie zacięła. No teraz się zacięła, no to akurat dłużej zeszło. A tak to ile? Z 20 minut jest zrobione. Dobra, będę później liczył czas.